Agnieszka Skrzeczkowska kiedyś pracowała jako dyrektorka marketingu. Po występie w programie Top Model jej życie mocno się zmieniło. Spełniła swoje marzenie i została modelką.
I różne wcierki. Myślę, że schodzi nam się z 40 minut.
No wiecie, starość, nie radość.
Kilka tygodni temu wydarzył się wypadek, który mógł przekreślić jej karierę.
Dbanie o siebie to podstawa, żeby czuć się dobrze samym ze sobą. Poszłam na zabieg i miałam o tyle dużo szczęścia w tym całym nieszczęściu, że pani po wykonaniu zabiegu od razu zorientowała się, że coś jest nie tak.
O Agnieszce dowiedziałem się bardziej nie jako Agnieszce modelce, tylko bardziej jako o pacjentce, która ma na imię Agnieszka. Szukano pomocy dla pacjenta, który miał ostre powikłanie w postaci martwicy ust.
Nie mam kompleksu, jeżeli chodzi o moje usta, ale ja mam dość ostry rysy twarzy. I często, jak się nawet zamyślam, to wydaje się, że jestem groźna. Nie korzystam z zabiegów medycyny estetycznej poza wypełnianiem ust. To robiłam przynajmniej do tej pory, tylko dlatego, żeby troszeczkę ten wyraz twarzy złagodzić. Zawsze wszystko było dobrze, a teraz nastąpił nieprzewidziany wypadek. Został mi podany kwas hialuronowy do żyły, no i nastąpiła martwica tkanek.
Mnie nie było niestety na miejscu, nie mogłam Agi wspierać na bieżąco. Aga mi przekazywała takie zdawkowe informacje, bo bardzo nie chciałam mnie martwić tą historią.
Ja miałam dość dużego pecha, bo moja narzeczona była wtedy za granicą, więc nie miałam się komu nawet wygadać.
Dopiero jak przyjechałam, zobaczyłam ją w zupełnie innym stanie, z bardziej zaawansowaną martwicą już. No i dotarło do mnie, że sytuacja jest poważna.
Osoba, która wykonywała zabieg, zauważyła bardzo szybko, że jest problem, więc to jest w ogóle bardzo rzadka sytuacja i którą tutaj trzeba jednak mocno pochwalić. Od razu rozpoczęła procedurę rozpuszczania kwasu hialuronowego, a następnie szukała pomocy u lekarzy.
Lekarze boją się tak naprawdę podjąć tego ryzyka. Ma się tylko 48 godzin na to, żeby doprowadzić do udrożnienia żyły. Jeżeli to nie nastąpi, to wtedy dochodzi do martwicy.
Wiem, że był z tym bardzo duży problem i chyba ja już byłem ostatnią tam deską ratunku.
To trwało przynajmniej tydzień, z tego co pamiętam, jak nie dłużej, no bo wiem, że chodziła też do komory tlenowej, miała robione osocze.
Na powikłanie wpływa kilka elementów. Pierwszy to jest technika podania i doświadczenie osoby podającej. Po drugie, ogromne znaczenie ma również jakość preparatu. No i oczywiście to powikłanie występuje niezależnie od tego, czy podaje to lekarz, czy nie lekarz, bo może się zdarzyć zawsze.
Aga miała dużo szczęścia, bo sytuacja, która się wydarzyła, mogła być jeszcze bardziej poważna. Mogła stracić wzrok, mogła mieć martwicę ust całkowitą, mogła mieć martwicę połowy twarzy tak naprawdę, bo nigdy nie wiadomo, w jakim kierunku to się dalej rozwinie.
Martwica bardzo boli, niewyobrażalnie, że nawet nie można dotknąć tych tkanek.
Zwykle pacjenci z martwicami bardzo źle to psychicznie znoszą. Agnieszka była bardzo spokojna. Ja mogłem prowadzić całą procedurę bez żadnego stresu, bo wiedziałem, że mam do czynienia z niesłychanie spokojnym pacjentem. Gdyby nie zostało to powikłanie odpowiednio przygotowane, Agnieszka nie mogłaby być modelką.
Tutaj świetna reakcja osoby, która wykonywała zabieg. To dzięki temu chyba się po prostu udało to tak szybko odwrócić.
Są powikłania i nie trafiają się one każdemu, ale można trafić do totolotka tak jak ja i niestety może to przytrafić się każdej osobie, która wykonuje taki zabieg.